Ahoj moi drodzy, pora na taką, trzeba powiedzieć, pierwszą chyba opinię na rzecz, która wyszła w tym roku, albo wyjdzie w zasadzie w tym roku, bo nie wiem, kiedy zdążę tą swoją opinię wrzucić. Jeżeli w takiej formie nie chce się Wam tego słuchać, to polecam Spotify. Na pewno ta opowieść, ta historia moich wrażeń także tam wyląduje, bo jak już wspominałem w innych filmach, ale jeżeli jesteście tu pierwszy raz, możecie nie wiedzieć, no tutaj żadnych, powiedzmy sobie, wstawek filmowych nie będzie, nic takiego, po prostu siadam, opowiadam i wrzucam to w zasadzie bez żadnych cięć, prócz na początku, na końcu, chyba że wydarzy się jakaś wielka tragedia. Tyle tytułem wstępu. Przekonacie się na pewno, że tu montowania za dużo nie ma. Jeżeli się gdzieś zatnę, zgubię wątek, to na pewno będzie to widoczne, ale przejdźmy do rzeczy. Wydaje mi się, że to jest taki pierwszy film w tym roku, który widziałem po raz drugi, który w jakiś sposób na mnie oddziałuje, który coś ze mną robi, jakieś myśli, refleksje mi podrzuca, a przy tym najzwyczajniej w świecie kapitalnie się bawię podczas seansu. I filmem tym będzie C'mon C'mon Mike'a Millsa. Tutaj macie akurat, mam ulotkę, więc mogę Wam pokazać. Bardzo uroczy plakacik swoją drogą, aczkolwiek nie uroczy plakacik tutaj chodzi. Bardziej chodzi o to, o czym ten film jest. Przede wszystkim reżyser Mike Mills, który świetnie potrafi serwować nam takie opowieści środka, opowieści z jednej strony bardzo refleksyjne, z drugiej krzepiące w taki mądry sposób. Nawet jeżeli wydaje się, że serwują nam jakieś, nie wiem, prawdy objawione, to robią to w taki sposób, że nie wiem, nie czuję, że to wszystko zostało mi jakoś sprzedane pokątnie, tylko rzeczywiście zostało to wypracowane w ciągu całego seansu. O tym filmie wcześniej nie słyszałem, pierwszy raz zobaczyłem go na American Film Festival i to była taka trochę miłość od pierwszego wejrzenia. Owszem, miałem pewne wątpliwości, bałem się troszeczkę, że po seansie ten film ostygnie. Ten film bardzo dużo straci, ale okazało się, że nie. Obejrzałem go niedawno drugi raz, bo też mam taką troszeczkę takie przemyślenie, że chyba dwa seanse, dopiero wtedy można te filmy jakoś tak wgryźć się i rzeczywiście wtedy one ładnie tutaj albo wybrzmiewają, albo za drugim razem, powiedzmy sobie, ten balon wrażeń zostaje przekłuty. Tak, wiem, minęły 3 minuty, jeszcze za dużo o filmie nie powiedziałem, ale jeżeli chcecie słuchać, to musicie się chyba do tego przyzwyczaić. W każdym razie Mike Mills, C'mon C'mon, w rolach głównych Joaquin Phoenix i Woody Norman, o ile dobrze pamiętam. Zawsze mi to nazwisko gdzieś tam ucieka. To jest oczywiście debiut tego dzieciaka, którego widzicie na zdjęciu. W każdym razie, tak, Woody Norman, w każdym razie ten duet jest jak najbardziej obiecujący, zresztą Joaquin Phoenix wystarczy, żeby rzeczy działy się ciekawe i coś się na tym ekranie jednak wydarzało. No ale to nie wystarczy, trzeba też scenariusza i opowieści. Punkt wyjścia to jest bardzo prosty. Mamy tutaj do czynienia właśnie z głównym bohaterem, którego w sumie gra Phoenix, ale wydaje się, że ten dzieciak jest na równi z nim. No i nasz bohater zajmuje się takim nagrywaniem rozmów, jest troszkę dźwiękowcem, troszkę radiowcem i zadaje różne pytania dotyczące tego, co się dzieje na świecie, jak dzieciaki widzą świat. Zazwyczaj są takie dzieciaki w wieku, wydaje mi się, od 10 lat wzwyż. Młodsze się raczej nie trafiają. No i one mówią, jak widzą to wszystko, jak widzą tą rzeczywistość, to jest jego taki zawód i wydaje się też, że pasja, to jest aktualne zadanie. Dzwoni do swojej siostry w rocznicę pewnego trudnego wydarzenia, no i ogólnie ta siostra musi wyjechać i zostawić z kimś swojego syna. No i genialnie bohater grany przez Phoenixa wpada na pomysł, że on przejmie tą opiekę. No i wiecie, jak to jest. Podejmujemy się pewnych zadań, które na początku brzmią fantastycznie, a potem bywa różnie. Ten już, powiedzmy sobie, fabularny sznyt rzucimy gdzieś tam w niepamięć i skupmy się, jak to emocjonalnie wszystko funkcjonuje. To, co mi się podoba w tym filmie, to to, że on, mimo że jest czarno-biały, a to zawsze stwarza jakąś taką, no powiedzmy sobie, otoczkę artystyczną, mam wrażenie, ostatnimi czasy, to on nie jest nachalny w tym. Ta czerń i biel, wydaje mi się, bardzo ładnie pasuje, ponieważ ona wszystkie te bodźce, które się wydarzają na ekranie, w jakiś sposób sprawia, że one tylko w emocjach wychodzą. Że ten, powiedzmy sobie, te wszystkie rzeczy, które w tle by od nas odwracały uwagę, czy to właśnie kolorem, czy fakturą, one wciąż w czerni i bieli mają swój wyraz, ale dzięki temu, że są w takiej formie, a nie innej, pozwalają się skupić na emocjach. Mi to bardzo pasowało, mi to bardzo odpowiadało. No poza tym, że ten film jest naprawdę bardzo ładnie nakręcony i chyba też dostał nagrodę na Kamera Image Operator. Niestety nie wspomnę, jak się nazywał, najzwyczajniej w świecie nie pamiętam. Więc taki zabieg wydawałoby się, że może być ciut pretensjonalny, tutaj jednak jakoś bardzo ładnie działa. Pozwala się skupić na tym, co jest naprawdę w tej produkcji ważne. I to jest produkcja, wydaje mi się, o takiej narodzinie więzi, o budowaniu szczerości, bo to nie jest nawet tylko ta więź między tym wujkiem a tym siostrzeńcem, którym się musi opiekować. To także jest opowieść o relacji między siostrą a bratem, która gdzieś tam wskutek pewnych wydarzeń troszeczkę się rozluźniła, gdzieś tam pewne rzeczy zostały powiedziane, pewne wydarzenia, które nie zostały jakoś przepracowane w czasie i one wciąż gdzieś no, mają tutaj jakieś, nawet nie znaczenie, tylko pozostawiły po sobie ślady i te ślady gdzieś tam cały czas mocno w tych bohaterach są. I wydaje się, że szczerość i rozmowa to jest klucz do tego, żeby ten film może i docenić, i w jakiś sposób w niego wejść, bo wydaje mi się, że bez czegoś takiego Nie do końca wyjmie się z tego wszystko, co nam Mike Mills oferuje, bo wydawałoby się, że chociażby te rozmowy dotyczące jak dzieciaki widzą świat, w jaki sposób postrzegają przyszłość, jak myślą, co nas czeka, one być może narzucają już na pewną wizję, że o, jest apokalipsa, że kończą się nasze surowce naturalne, no, że tutaj powiedzmy sobie przyszłość polityczno-społeczna nie formuje się jakoś bardzo, bardzo stabilnie. No, ale to, co jest fajne, Mills nie idzie w takie łatwe wyjścia i tak jak dzieciaki zaskakują pytaniami, tak tutaj też dostajemy takie kwestie, które potrafią być rozbrajające. To, co jest fajne, to to, że udało się tutaj chyba uchwycić fakt, że dzieciaki są o wiele bardziej dojrzałe niż wcześniej i to jest z jednej strony super, a z drugiej to jest też brzemię, bo wydaje mi się, że chociażby moje pokolenie było o wiele bardziej beztroskie. Kiedy myślę o polityce i o wszelkich zagrożeniach, które czekał nasz świat, naszą rzeczywistość, tak jak ktoś urodzony w latach 90., to byłem w takim złotym okresie pokoju, tworzenia jakichś nowych jakości. Wyszły jedne lepiej, drugie gorzej, ale ogólnie rzecz biorąc to był taki troszeczkę czas. Teraz natomiast mamy bardzo dużo wyzwań. Wyzwanie klimatyczne, wyzwania polityczne, ponieważ powiedzmy sobie pewne demony z przyszłości znów gdzieś tam pukają do drzwi. Taka odpowiedzialność nad światem, o której nie możemy powiedzieć, że my o niczym nie wiedzieliśmy, albo że nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy. Niestety dostęp do mediów, do internetu, do tego wszystkiego sprawia, że my to mamy. Mamy to pod ręką, mamy to przy sobie, no i możemy się tego dowiedzieć. A dzieciaki o wiele lepiej się w tym poruszają, o wiele szybciej i z jednej strony zyskują tą odpowiedzialność, zyskują tą świadomość, ale z drugiej muszą z nią żyć i muszą wybrać jakąś drogę, co już z tym dalej zrobić. Wydaje mi się, że taka obywatelska odpowiedzialność, ale też takie bardziej dogłębne postrzeganie świata zostało tutaj fajnie, fajnie odtworzone. Nie wiem, na ile to są wyciągi z różnych rozmów dostosowane pod tezę jakąś filmu, czy też może jednak tutaj udało się tak mimowolnie wrzucić parę napisanych rzeczy scenariusza, parę, powiedz sobie, kwestii udostępnić dzieciakom. Nie wiem, jak to dokładnie wyglądało. Być może po premierze będą jakieś materiały na ten temat. W każdym razie to zagrało bardzo ładnie, bardzo mi się to podobało. No ale nie oszukujmy się, sercem jest ta jedna relacja główna, ten związek wujka i siostrzeńca. Ten moment, w którym ten wujek na początku bardzo ekstatycznie podchodzący do tej sprawy, bardzo nią zainteresowany, ale też ciekawy, co z tego wyjdzie, przekonuje się o takiej życióweczce. Wiecie, jak są te takie obrazki oczekiwania kontra rzeczywistość? Trochę tak jest przy C'mon C'mon, co nie znaczy, że popadamy w jakieś skrajności. Tak najzwyczajniej w świecie nie ma, ale jest takie ciągłe docieranie się, poznawanie się, odkrywanie siebie na nowo w jakiś sposób, bo kiedy widzimy kogoś raz na jakiś czas, to jest jedna, powiedzmy sobie, wersja, Kiedy spędzamy z kimś w jednym pomieszczeniu często, w takiej bardzo bliskiej relacji, kilka, kilkanaście godzin dziennie, to poznajemy troszeczkę drugą wersję. To nie znaczy, że ta pierwsza wersja była fałszywa, ale powiedzmy sobie, ta druga wersja jest jakoś bardziej dookreślona. Tam w tej pierwszej jest jednak troszeczkę takich białych plam, a takich rzeczy nieodkrytych i chociażby ta kwestia jest bardzo ważna. Też wydaje mi się temat takiej dojrzałości dorosłych również się tu jak najbardziej objawia. Takie wyobrażenie ich, jak może wyglądać wychowanie, jak wychowanie wygląda. Oczywiście mi się trudno wypowiedzieć w tej kwestii, bo w takiej sytuacji nie jestem, ale myślę, że jako ktoś, kto zajmuje się uczniami, też ma jakieś spojrzenie na pewne kwestie i to też jest jakaś tam cenna, cenna perspektywa i podoba mi się, że ukazuje to takie dwie strony medalu, że z jednej strony te dzieci bywają bardzo trudne, ciężko je czasami zrozumieć, wytłumaczyć pewne kwestie, ale potrafią też tak fantastycznie zaskoczyć, natchnąć nas takim rodzajem energii, której nigdzie indziej nie ma, która gdzieś tam przesyca nas wszystkich, przenika do głębi i sprawia, że kurczę, no chce się żyć, chce się walczyć i chce się znów każdego nowego dnia być jakąś tam lepszą wersją siebie. I coś w tym filmie też takiego zostało zawarte. Wydaje się, że koncept jest bardzo prosty. Jest wujek, jest siostrzeniec, spędzają dużo czasu, rozmawiają, poznają siebie, ale tam zostało zawartych tyle takich przestrzeni uczuciowych, tyle przestrzeni emocjonalnych i jeszcze jest dodatkowo ten taki niby drugoplanowy wątek, ale wydaje mi się, że bardzo istotny między bratem a siostrą, tej niewyjaśnionej w pewien sposób żałoby, niewyjaśnionej sytuacji do końca. Bo wiecie, są takie emocje, są takie wydarzenia, które gdzieś odkładamy na półkę, które wydaje nam się, że tam troszeczkę osiądą i będzie nam się łatwiej z nimi uporać, ale przychodzi taki czas, kiedy przekonujemy się, że nie, że to tak nie funkcjonuje, że to tak nie działa i trzeba się z tym zmierzyć. I to jest bardzo trudne, bardzo niewdzięczne, bardzo ciężkie i wiecie, łatwo byłoby tutaj coś spłaszczyć albo powiedzieć za dużo, ale Mike Mills to jest, kurczę, taki reżyser, który ma niesamowite wyczucie. Bo w C'mon C'mon jest kilka takich momentów, w których można odnieść wrażenie, że no, ktoś tu zaraz popadnie w bardzo pretensjonalne tony, będą tutaj jakieś istne cytaty z memów absolutnie wyśmiewane, że już jesteśmy tak bardzo, bardzo blisko, żeby przekroczyć daną linię, daną granicę. I wtedy Mike Mills, jak na każdego wytrawnego i bardzo świadomego reżysera przystało, rzuca jakąś zwrotkę, wrzuca coś bardzo życiowego, coś niespodziewanego, coś, co świetnie jednak wchodzi taką strukturę tej historii, która jest nam prezentowana. I to jest piękne, że to się udaje i to fantastycznie świadczy o reżyserze i o takim wyczuciu. Podobno dość dużo sytuacji było tu z życia wziętych i to też trochę czuć. Nie mam wrażenia takiej sztuczności w budowaniu więzi na ekranie, czy w rozmowach, czy w tym poznawaniu siebie. Myślę, że było tu bardzo dużo pola do improwizacji. Tym bardziej podziwiam tego dzieciaka Woody'ego Normana, który jest fenomenalny, jest trochę dziwny, jest fascynujący, jest zabawny, jest energiczny, Bywa, ma w sobie taki wewnętrzny smutek, ale też dużo takiej zewnętrznej, nabieranej z ciekawością świata radości. I te różne emocje bardzo często się tu zderzają. I kiedy damy emocje drugiej osoby, no to już w ogóle powstają takie małe, wielkie erupcje, które są i przejmujące, i wzruszające, i zabawne, i jest tego naprawdę bardzo dużo. Jeżeli myślę sobie o takim filmie, który idealnie wpisuje się w ten czas pandemiczny, kiedy jesteśmy troszkę zamknięci, kiedy troszeczkę te nasze życie się pozmieniało, bo nawet trochę bardzo, i potrzebujemy kina, które z jednej strony nie powie nam, że wszystko zmieni się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, które nas nie będzie oszukiwać, ale z drugiej strony trochę nas po plecach poklepie, troszkę nas pokrzepi w tym ciężkim momencie otaczającej rzeczywistości, powie: okej, wiem, czasami bywa ciężko, ale są to takie wyśmienite momenty, które sprawiają, że wciąż działamy, wciąż próbujemy, wciąż staramy się jakoś przebić przez tą trudną fasadę i dotknąć czegoś wyjątkowego, wspaniałego, sycącego, inspirującego. Niby prosty film w czerni i bieli, ale taki sugestywny, taki emocjonalny, ciepły, ale nie taki niewygładzony, nie sprawiający wrażenia, że ktoś tutaj zbudował klocki, jakąś taką wieżę wrażeń, unikając trudnych tematów. Nie, tu są trudne tematy, tu są trudne pytania, na które często nie ma odpowiedzi, pojawiają się w najmniej odpowiedniej chwili i to też jest takie bardzo życiowe, bardzo dotykające i gdzieś tam sprawiające, że człowiek sobie myśli: okej, będzie tu troszeczkę do przemyślenia, będzie trochę motywów do refleksji i na pewno ten film tak szybko nie uleci z głowy. Obejrzałem go raz, obejrzałem go drugi raz i myślę, że obejrzę go jeszcze nie raz. Był piękny, był czuły, był inspirujący, z drugiej nie oszukiwał, nie fałszował tej rzeczywistości, pokazywał, że bywa czasami ciężko, że nie ma dobrych wyjść, czasami popełniamy okropne błędy i chwilami to, z czym się mierzymy, to, czego się podejmujemy, może nas przerastać, co nie znaczy, że nie da się tego nadrobić albo że nie da się zacząć w jakiś sposób na nowo. Kluczem co jest? Słuchanie, rozmowa i jakieś takie otwarcie na drugiego człowieka. Bo chociaż mamy tutaj taką relację kogoś dorosłego z dzieciakiem, to myślę, że to jest bardzo uniwersalne i myślę, że to można na wielu poziomach bardzo ładnie tutaj się to dopełnia. I może na tym skończę, bo to, że Joaquin Phoenix jest fantastyczny i czuły, i zabawny, i zrezygnowany, i smutny, i przeszczęśliwy, i ma całą kaskadę emocji, raczej jest oczywiste. Woody Norman w tym debiucie jest znakomity, Gaby Hoffman także świetnie się sprawdza jako ta siostra i kapitalnie oddaje te wszystkie momenty. Zresztą ta więź między tym bratem a siostrą w tym filmie też jest taka, kurczę, autentyczna, tak ładnie złapana.
I ta dynamika bardzo dobrze tutaj wychodzi. Także to jest taki film, wydaje mi się, dla wszystkich. Każdy w nim coś dla siebie znajdzie, czy macie dzieci, czy nie macie dzieci. Jeżeli interesuje Was świat, jeżeli lubicie zadawać sobie pytania, jeżeli chcecie zobaczyć coś, co może nie będzie Was oszukiwać, że wszystko jest pięknie i fantastycznie, ale da Wam jakiś oręż do walki z tym wszystkim, no to wydaje mi się, że C'mon C'mon jest dobrym filmem. Nie mógłbym skwitować tą całą swoją opinię, opowieść takim bla, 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 które też się w filmie pojawia i być może wyraża więcej niż 1000 słów, ale o tym, do czego nawiązuje, o cóż tutaj chodzi, no to już musicie się przekonać sami. Także do seansu serdecznie zachęcam, bardzo mi się ten film podobał. Oceny nie wystawiam, myślę, że moja wypowiedź, no to jest już wystarczające. Rezygnuję z tych słupkowych rzeczy i tej skali 1 do 10. Mam nadzieję, że to zrozumiecie i że nie będziecie mieli mi tego za złe. Jeżeli Wam to przeszkadza, to przykro mi, ale na coś takiego postawiłem. I może na tym skończę. Mam nadzieję, że miło Wam się słuchało. Wybaczcie, że było chaotycznie, bo takie mam trochę wrażenie, że ten początek się troszeczkę długo rozwijał, ale jak się wraca do recenzji pewnych aktualnych rzeczy, filmów przynajmniej, to te obrazy przychodzą, przychodzą emocje z książkami, wydaje mi się, jest trochę łatwiej, a może mi prościej się w tym aspekcie jakoś szerzej, dokładnie i jakoś tak wyczerpująco wypowiedzieć. Jak widzicie, cięć nie ma. Wyszło jak wyszło. Mimo wszystko mam nadzieję, że Was zainspirowałem, że Was zachęciłem. Bardzo bym chciał, żeby dużo osób na ten film poszło i spędziło miło czas i troszkę sobie o nim pomyślało. Jeżeli dotrwaliście, się podobało, jestem szczęśliwy. Jeżeli były problemy, to mam nadzieję, że przy następnych materiałach uda się je rozwiązać. Jak już mówiłem, jest też ten materiał na Spotify, także jeżeli nie chcecie tutaj patrzeć w jeden kadr i we mnie, to możecie po prostu posłuchać. Zachęcam też do Instagrama, link do niego w opisie, tam o książkach, o filmach, o kulturze, którą lubię w krótszym wydaniu. Jeżeli Wam taka forma nie odpowiada. I teraz już naprawdę definitywnie i z pełnym przekonaniem kończę. Dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się następnym razem. Na razie.